Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony SzparuMen, lecimy z kolejnym odcinkiem speedrunu, a przeciwnikiem w dniu dzisiejszym będzie zawodnik z Birmy. Moi drodzy, jak dobrze kojarzę, Birma jest uznawana chyba za kraj, w którym żyją najszczęśliwsi ludzie, ale nie dam sobie tutaj za to palca uciąć, ale wiem, że ja tutaj również będę szczęśliwy, ponieważ na szachownicy zagościła obrona sycylijska, a skoro obrona sycylijska, to pełen wachlarz możliwości się przed nami otwiera. I teraz pytanie, z którego skorzystamy. Myślę, że dawno nie stosowaliśmy wariantu Dawida Czerwa, czyli przyspieszonego smoka. Zobaczymy, jak on sobie radzi na rankingu zbliżonym do dwóch tysięcy. No, trzeba przyznać, to już jest całkiem spore wyzwanie zastosować smoka na tego typu przeciwnika, ale z drugiej strony samemu miałem okazję grać go z dużo wyżej notowanymi rywalami. Rywal gra C trzy, czyli takie ałapinowe podejście, dąży do zagrania ruchu D cztery, dlatego ja postaram się przeciw-, przeciwnikowi w tym przeszkodzić, głównie dlatego, że teraz spójrzcie, iż mogę zbić hetmanem na D pięć, ponieważ ten hetman nie zostanie tak szybko ukarany przez skoczka, który nominalnie wychodzi na pole C trzy, właśnie aby złapać tempo na tym hetmanie. Po D cztery oczywiście ja bić tutaj zbyt szybko nie chcę, bo to skoczka na C trzy za moment wprowadzi, dlatego najpierw póki co wprowadzę gońca na pole G siedem, gdyż mam pewność, że stoi on tutaj dobrze. I zaraz będę się zastanawiał, co ze skoczkiem na G osiem. Przede wszystkim ten skoczek zmierza na pole F sześć, jak dobrze kojarzę, ale wiem, że nawet takie różne sztuczki też są możliwe. Aczkolwiek po goniec E dwa, takim nieco spokojnym posunięciu, można by rzec, myślę, że skoczek F sześć jest jak najbardziej słusznym rozwiązaniem. Krótka roszada, krótka roszada, zabezpieczamy króla. I pytanie, jak rywal teraz będzie chciał rozwinąć skrzydło hetmańskie, bo jednak spójrzcie, że rywal dalej skoczka na C trzy wprowadzić nie może. A wyjście skoczkiem na D dwa już aż tak aktywne nie jest, ponieważ ten goniec no, na polu C jeden nie stoi zbyt dobrze. A co więcej, teraz skoro rywal już nie może wyjść skoczkiem na C trzy, to jest to idealny moment właśnie, żeby tego pionka z D cztery zbić. I jeżeli rywal odbije pionkiem, no to będzie posiadał izolowanego pionka. A jeżeli zbije skoczkiem, no to z drugiej strony traci nieco kontrolę nad centrum, no bo jednak brak pionka centralnego też będzie czymś negatywnym dla rywala skutkował. Aczkolwiek i tak uważam, że rywal podjął dobrą decyzję, że bicie skoczkiem jest dokładniejsze. E, ale chcę teraz właśnie rywala pokarać za to, że zagrał nieco ostrożniej i chyba zagram E pięć, żeby właśnie pokazać, uwydatnić tę zaletę, którą posiadam w pozycji, czyli przewagę pionków w centrum i na skrzydle królewskim mamy cztery versus trzy u przeciwnika, prawda? Także to będę chciał, to będę chciał, starał się wykazać, ponieważ rywal ma tutaj przewagę na skrzydle hetmańskim trzy na dwa, także musimy pokazać, że moje atuty są większe, silniejsze niż atuty przeciwnika. Goniec C cztery, wtrącony ruch, tak, motyw wtrąconego ruchu zaiste tutaj mógł się pojawić. No idea jest prosta, rywal chce po prostu mi wygonić hetmana z pola D pięć i jak najbardziej jest to uzasadnione. Pytanie, gdzie my tym hetmanem chcemy czmychnąć? Po hetmanie na D sześć, co było moją pierwszą myślą, rywal zagra skoczkiem na B pięć. No i tym hetmanem będę musiał się po raz kolejny ewakuować. Ale może tym hetmanem bym odszedł na E siedem. I ten hetman na E siedem bardzo mi się podoba. Z tego powodu, moi drodzy, że po pierwsze nie przeszkadza mi tutaj. Po drugie, broni pionka na E pięć. Co prawda podchodzę pod linię, na której stanie wieża, ale czuję, że ten hetman na pole E siedem nie będzie, nie będzie złą figurą. Co więcej, uważam, że potem będę mógł wygonić tego skoczka z pola B pięć przy pomocy takiego ruchu jak A sześć między innymi. Także bardzo chętnie tutaj skorzystam z tej opcji, jeżeli tylko dostanę na to chwilę czasu, aczkolwiek dostrzegam pewien szkopuł e, pozycyjny, iż rywal ma taki ruch jak B trzy. A ruch B trzy był naprawdę groźny, ponieważ po A sześć rywal wtrąciłby zagranie goniec A trzy z atakiem na hetmana i wieżę. I to byłoby niebezpieczne. Dobra, tutaj widzę, że rywal po A sześć dodatkową opcję sobie stworzył, mianowicie skoczek D sześć, ale ja tam mam ruch goniec G cztery, zobaczycie. Po skoczek D sześć mam posunięcie goniec G cztery i wydaje mi się, że ten skoczek będzie w małych tarapatach na tym polu, ale obawiam się, że hetman D sześć jest bardzo dobrym ruchem. Tak, aby wymienić hetmany i właśnie, żeby w przyszłości nie było związania na linii D. To jest ruch, którego się obawiam realnie. Hetman D sześć to jest ruch, który realnie może stworzyć mi problemy. Także mam nadzieję, że rywal go nie znajdzie. Problem jest taki, że po hetman D sześć nie mam hetman E osiem z odejściem hetmana, bo skoczek C siedem dostanę. Oj, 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 widzowie, niedobrze, niedobrze. Eee, huh. Niedobrze się stało, to jest pewne. Może takie skoczek C sześć posunięcie. Bronić tego hetmana. Albo wieża E osiem. Bije, bije, rywal skoczek D sześć. Też nie wygląda to aż tak dobrze. Widzi, dostrzegacie ten problem pozycyjny? Mogę wymienić, ale potem rywal może zbić pionka na E pięć skoczkiem. Tu mi gdzieś wisi goniec na C osiem. Ja i tak będę musiał na to pójść prawdopodobnie, ale nie podoba mi się to. Chyba że najpierw skoczek C sześć po prostu. Dobra, najpierw zagram skoczek C sześć, dam rywalowi się po pomylić, tylko że wtedy mi zbije na E siedem i zagra skoczkiem na C siedem. I powieża A siedem. Okej, tam jest sztuczka, bo zagram B pięć i go złapię tutaj. Dobra, damy, rywa- damy szansę rywalowi się pomylić. Yy, także gramy skoczkiem na C sześć po wymianach. Po skoczek C siedem mam fajny ruch wieża A siedem. O kurczę, tylko nie widziałem, że tam jest goniec E trzy.
Że na wieża A siedem po skoczek C siedem, okej, nie, nie znalazł rywal, ale chodziło mi o to, że tak, skoczek C siedem, wieża A siedem i myślałem, że rywal zbije na E pięć pionka, ale jak go nie zbije, tylko zagra gońcem na E trzy, to ta wieża nagle by mi tam się zgubiła. Rywal zagrał skoczkiem na D sześć, co też jest dobrym ruchem. No i teraz pytanie do mnie się nasuwa następujące, jak ja sobie poradzę z obroną pionka E, E pięć. I mam jeden pomysł, skoczek E osiem na wymianę. Jeżeli rywal weźmie gońca, to zbije wieżą. Goniec nie jest aż tak niesamowitą figurą w tej pozycji. A, tylko jest problem taki, że rywal może zbić gońcem na F siedem. I po wieża bije F siedem zbić skoczka na E osiem. Także skoczek E osiem nie mogę niestety zagrać. B pięć to goniec B trzy prawdopodobnie i potem pod A cztery podejdę, także też jest to kłopotliwe. E cztery to skoczek G pięć. Chyba tego pionka na E pięć obronię, wiecie, za pomocą ruchu skoczek C sześć. Oj, widzowie, żeby tu nie było pierwszej porażki przypadkowo. Nie no, nie może być, musimy wygrywać cały czas. Tutaj rywal na pewno nie oszukuje, gra bardzo dobre szachy po prostu. O, natomiast tak, skoczek G pięć to jest ruch, którego się obawiam troszkę. Dobra, ja nie będę mówił, jakich ruchów się obawiam, bo mam wrażenie, że rywal mnie podsłuchuje. I teraz ja jestem zobowiązany do ruchu skoczek D osiem nagle. Idea tego ruchu polega na tym, że po prostu bronię pionka F siedem, a z uwagi na to, że rywal nie atakuje pionka E pięć, no to ja mogłem sobie pozwolić na też zejście skoczkiem i zaraz H sześć wrzucę, żeby tego kunia wygonić. Hmm, wieża E jeden. Dobra, nie, nie pokazuję nic już więcej. Ale wieża E jeden to jest dobry ruch, bo to jest kolejna figura, która będzie mnie za moment atakować. W tym przypadku pionka E, E pięć. O kurczę, F cztery też ciekawie. F cztery też ciekawie, ale... Ale, ale, ale no właśnie, ale co? No chyba nie pozostawia mi rywal wyboru niż to, że muszę to zbić. On zbije pewnie wieżą. Głęboko w to wierzę, że on zbije to wieżą, szczerze. Mm, chociaż gońcem wydaje się naturalniej wprowadza figurę do gry. Znowu, znowu rywalowi podpowiedziałem, widzowie. Zagram H sześć, żeby tego skoczka wygonić. Po biciach tutaj powinno być ok. Tu się chyba trzymam na włosku. Nawet takim krótkim jak mój. Eee, po skoczek E cztery wymienimy i zagram gońcem na E sześć. Żeby powymieniać jak najwięcej figur i w ogóle wyrównać te pozycje, bo na razie stoję gorzej. Definitywnie. Eee, kurczę, skoczek F trzy, tak. Skoczek E sześć wtedy może. Chociaż <laughs> goniec na C osiem jest słabą figurą niestety. Jego chciałbym się pozbyć. W porównaniu do tego gońca z C cztery, to ten mój goniec jest, lekko mówiąc, średni. Także muszę się go, muszę go wymienić.
A na, szczę- na szczęście rywal też długo myśli, także ta przewaga czasowa po jego stronie szybko topnieje. Pamiętajcie widzowie, że to jest tylko dziesięć minut na zawodnika, także nie masz tyle czasu do namysłu. Dobra, zagram gońcem na E sześć zgodnie z planem. Coś tutaj trzeba powymieniać. Fajnie, że rywal odszedł na F trzy, a nie na E cztery, bo przez to troszkę więcej fi- figur w grze zostanie. Eee... I teraz decyzja po raz kolejny leży po stronie mojego przeciwnika. Goniec E sześć, konie sześć, tak. To byłoby spoko, żeby skoczka zaktywizować. Mm, z drugiej strony wtedy pion B siedem jest problematyczny. O. O tak, tak. Tu jest generalnie dużo problematycznych rzeczy. Ale niech będzie. Mogło być gorzej. Dobra, goniec D trzy, o co chodzi? Tutaj już wyraźnie widzimy, że rywal tego gońca jednak przerzucił na mniej atrakcyjne pole. I że ten mój goniec na E sześć też troszkę się na pewno poprawił. Teraz mnie kusi taki ruch jak G pięć. Albo skoczek D pięć, żeby tego gońca zaatakować. Ale po co miałbym to robić? Ten goniec może gdzieś odejść niby, tylko... Właśnie, no właśnie, to jest trudna pozycja, szczerze powiedziawszy. I chciałbym tym skoczkiem ruszyć, ale pionka stracę wtedy. A B pięć to A cztery się nadzieję. Na kolce. Dobra, zagram skoczek D pięć intuicyjnie, żeby tego gońca wygonić. Gdziekolwiek. Gdziekolwiek. Goniec E pięć to jest pewnie dobry ruch, żeby wymienić czarnopolowe gońce. Chociaż wtedy też tam będę się mógł trzymać. No mam nadzieję, że rywal sobie zacznie powoli jakieś słabości wyrabiać w pozycji. Ale jak na razie to nie ma ich zbyt wiele. Kurczę, nie mam, za, nie mam na co się za bardzo nastawić nawet w tym momencie. Nie ukrywam, że mnie to boli. Po F sześć rywal zagra gońcem na G trzy, tak? F sześć goniec G trzy, F pięć. Skoczek E pięć to F cztery. Dobra, zagram te F sześć, ale to jest bardzo brzydki ruch. To jest bardzo brzydki ruch, widzowie. Ale chcę zostawić troszkę figur na szachownicy. Żebym ja mógł w ogóle tę partię wygrać w jakiś sposób, bo na razie go nie widzę. Kurczę, goniec D cztery rywal zagrał, ale numer. Dobra, G pięć, tak zagram, teraz takiego kolca ustawię. Ale co z tym moim gońcem biednym? Może skoczek F cztery za moment?
Dobra, skoczek F cztery może zagram. Z atakiem na gońca z D trzy. Pogoniec E cztery może zbije na A dwa. Tak na chama piona. Pod C cztery on będzie mi chciał tego gońca zamknąć. Kurde, obronił się. O, dobra, może tu. Ale on mi wtedy zbije na B siedem. Może goniec D pięć, tak przestawić te figury. I po C cztery mam goniec C sześć. C cztery goniec C sześć i bronię pionka z B siedem, przez co mogę skoczkiem odejść. Za moment. Albo nawet na E sześć. O, na E sześć skoczkiem. Tak, to jest dobry ruch. Już powoli dos-, zarys-, rysuje mi się jakaś mini idea, którą będę mógł wykorzystać, żeby tę partię przechylić na swoją korzyść, ale ciężko jest. Jest ciężko, nie ukrywam. Skoczek E pięć, skoczek F pięć też ciekawe. Dobra, tu goniec C sześć. Trzeba tego pionka bronić za wszelką cenę. Demyt. Skoczek F pięć. Dobra, na szczęście rywal nie zagrał, tak? To teraz chciałbym skoczka na E sześć podciągnąć do ataku. Muszę skontratakować przeciwnika. W jakiś sposób. Jeszcze nie wiem w jaki niestety. Goniec E trzy. B pięć. B pięć jest nie najgorszym ruchem. Rywal pewnie przepchnie C pięć, A pięć. No i coś się będzie działo przynajmniej. Coś się przynajmniej zadzieje w tej pozycji, a to jest dla mnie najważniejsze, żeby coś się zadziało, bo strategicznie rywal gra świetnie tę partię. No nie sądziłem, że może taka awantura z tego wyjść na szachownicy. Nie ukrywam. Po trzy minuty mamy. Trzymajcie kciuki. Co przeciwnik zagra? B pięć. To nie jest podstawka? Bije na F trzy. Wieża bije E sześć, skoczek bije E sześć. Chyba podstawił rywal. Tak mi się zdaje. Okej, wezmę.
Nie no dobra, widzowie, mam figurę więcej, tak patrzę na tę pozycję teraz. W ogóle ja dalej cały czas, wiecie, tutaj w strachu, że coś jest nie tak, a ja mam figurę więcej po prostu. Dobra, i chyba rywal się rozsypał. Bo tu stracił wieżę. Już tak naprawdę całą. Wow. Naprawdę dobra partia ze strony rywala. I tu można by się nadziać jeszcze na pułapkę. Tam można by na, na A dwa wziąć pionka, ale wtedy goniec C cztery bardzo smutne by było. Także zagram F pięć, żeby gońca otworzyć. Ale pijane strzałki rysuję. Swoją drogą. Rywal weźmie pionka pewnie. Ja A B C B. Dobra, wezmę C B i tutaj nie bijcie na A dwa, bo złapie was rywal na pułapkę. Dlatego zagram F cztery z planem F trzy po prostu, żeby tutaj jakieś widełki kolejne stworzyć. Ale numer. Dobra, F trzy. Groźbą F dwa. O kurde, goniec C cztery. Nie widziałem tego. Ale mam król H siedem i po goniec D trzy mam król H osiem. Precyzyjne posunięcie. I wtedy nie ma skoczek F siedem z szachem, bo goniec będzie stał na D trzy. I nie będzie miał tej kontroli B trzy, G osiem pod kontrolą. To jest dobry trik z mojej strony. Uuu, wieża E siedem. Ale dymy. Dobra, to ja tutaj pójdę all in. Skoczek E dwa. Goniec bije E dwa. Zbije pionkiem na E dwa i tam jest sztuczka puzzle rushowa. Wiadomo, król H jeden to zbije na G dwa. I tutaj. Też dobry ruch. Dobra, wezmę na, na G dwa. Skoczek F cztery. Dobra, może tak. Wieża A trzy. Tę wieżę tak troszkę w inny sposób zaktywizuję. Tylko chcę dać mu matę jakoś. Dobra, policzmy tak. H pięć, król bije G pięć, koń H trzy, król H pięć, wieża F pięć, król G cztery, wieża F cztery, król H pięć. Ty, może taki ruch zagram, król G sześć. Ale numer. Ale numer, król G sześć. Bo goniec F siedem bije wieżą, goniec D trzy nie może, bo skoczek bije D trzy. Wieża E sześć to skoczek bije E sześć. Ja wezmę.
Mat pionem. Nie ma tak jak mat pionem, widzowie. Kurczę, fajne, fajna partia, fajna partia naprawdę. Ale rywal bardzo mnie postraszył. Bardzo mnie postraszył tutaj rywal, muszę przyznać. Plus jeden aż miał. Wow. I to bardzo długo jego przewaga się utrzymywała, bo aż do... O kurczę. Jego przewaga utrzymywała się do... Ile ona się utrzymywała? Aż do podstawki. Aż do dwudziestego szóstego posunięcia rywal miał... No nie wygraną, bo to jest plus jeden osiem, ale plus jeden trzy według komputera. Tak, ale taką dużo lepszą, przyjemniejszą pozycję, także naprawdę było blisko. Ale ostatecznie SzparuMen zawsze jest górą i nie inaczej było w tym przypadku. Zakończyliśmy matem pionem, także S elegancko i tyle. No i lecimy po dwa sto co najmniej, a potem może do dwa dwieście. Do dwa dwieście, tak jest. Trzymajcie się. Miłego dnia, szachowa, szachowa Polsko.